Zaprezentuję teraz zanętę własnej roboty oraz ciasto. Potrzebujemy do tego oczywiście kukurydza konserwowa wraz ze sokiem, którą wlewamy tu do pudełeczka razem z płatkami owsianymi, ziemniaki i chleb z lekką nutką czosnku. Jeden ząbek czosnku do ciasta. I cała filozofia, i to zajebista zanęta, bardzo skuteczna. Płatki owsiane, chleb, ziemniak, kukurydza. I z tej samej zanęty robimy też zajebiste ciasto. I do tego jeszcze dałem do ciasta ząbek czosnku i trochę czosnku do zanęty. No i z tego ciasta, mało tego, można jeszcze wykonać takie oto kuleczki. Zwijamy to tak, proszę zobaczmy tak. Taką kuleczkę i mamy kuleczkę proteinową, ale czy ona jest gotowa? No jeszcze nie do końca. Jeszcze mam taki bajer. Cyk, cyk, pach, pach. Ją przypalam i ona raz, że śmierdzi dobrze i jest twardsza. Cyk.